No dobra, nie, trochę poprawię. Pff, tak bym tego nie zostawiła. Okej.
Ojej.
Okay.
Babcia się ubrała jak ty, na czarno.
<laughs> Leo, I'm just gonna go to work, alright?
Leo.
And I'll be back in a few hours. That sounds good? Ja pierdzielę w kółko coś, a zaraz kończy mi się czas i będę musiała jechać po małego. Jestem tak w tyle, jestem tak totalnie w tyle, że to się w głowie nie mieści. Mm, więc nie miałam nawet czasu wam tego nagrać wszystkiego. Mm, ale jestem, po prostu pracuję. Także mamy godzinę trzynastą dwadzieścia cztery i <sighs> od kiedy zawiozłam Leosia? Od dziewiątej około? Ja pierdzielę, kiedy to minęło? Jak zawiozłam o dziewiątej? What? Hello. Hi, baby. Leo. Hi, cutie. <laughs> You're so sweet. You are such a sweet baby. Do you know that? No, because you're gonna make a mess. Yeah, you're gonna make a mess in here. Chciałam sobie ponagrywać i nic nie widzę, więc jednak pogadam do was w domu. It's time for breakfast!
Weź, bo muszę iść do fryzjera, wyglądam jak zostanie.
Hi!
Hi.
Good morning!
Good morning.
Ja tu zrobiłam przepiękne śniadanie, śniadanie, ale bądźmy szczerzy. Czy mam szansę konkurować z płatkami? Średnio. Dzień dobry! Witamy się z Wami. Jest sobota, przepiękna sobota, ponad trzydzieści stopni. Wczoraj chciałam Wam pokazać taki typowy dla mnie dzień łączenia pracy z macierzyństwem. No i skończyło się na planach. Dokładnie tak. Wiecie, chciałam pokazać taki typowy od siódmej do dwudziestej drugiej cały dzień, jak to wszystko wygląda, co muszę robić. I chyba po prostu nie byłam do tego przygotowana mentalnie nawet, po prostu do podnoszenia kamery za każdym razem, kiedy robię, czyli za każdym razem. Po prostu chyba powinien ktoś za mną chodzić i to wszystko nagrywać. Myślę, że zabiorę się za to w następnym tygodniu.
Tylko najpierw się do tego przygotuję mentalnie i tak fizycznie też, żeby mieć czas na chwycenie kamery, a nie jeszcze na przykład sprzątanie kuchni. Zrobimy takiego luźnego vloga. Zabieram Was dzisiaj. Rano wstaliśmy. O Jezus, co, co się wczoraj w nocy działo? Lęki nocne u dziecka. Generalnie Leo obudził się po północy, tak w pół do pierwszej i po prostu krzyczał, ale tak krzyczał, że ja czegoś takiego jeszcze nie słyszałam. Jakby dziecko ze skóry obdzierali. Byłam przerażona, Filip też. Nic nie pomagało. Kompletnie nic, ani arbuz, ani woda, ani jedzenie. Nawet bajka nie działała. Przez pierwsze dziesięć minut patrzył na bajkę i krzyczał po prostu. Ja, ja byłam przekonana, że zaraz będziemy jechać do szpitala, bo on po prostu opadnie z sił. No i w końcu ta bajka zadziałała. Faktycznie po prostu się zagapił na bajkę i tak zaczął zasypiać, ale to wyglądało, jakby coś go po prostu przeżynało, jakby coś, coś go tak bolało. Mam nadzieję, że naprawdę się to więcej nie przytrafi, albo będzie się to przytrafiać sporadycznie, bo nie dość, że jest to stresujące, to ja jestem po prostu wykończona. W każdym razie dzisiaj wstaliśmy, Leoś w ogóle nie wie, o co chodzi. W sensie on wstał i normalnie sobie żył, jakby niczego nie pamiętał, pewnie nie pamięta, oby. No ale my jesteśmy wykończeni. Także zjedliśmy śniadanie. Ja wtedy położyłam Leosia na, drzem, na drzemkę pierwszą. Był bardzo zmęczony po tej nocy. No i zabrałam się za takie rzeczy jak pranie, odplamianie, fun, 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 naprawdę świetne, świetne rzeczy. Trochę ogarnęłam chatę i teraz pakujemy torbę i jedziemy nad jezioro skorzystać z pogody, bo mam wyrzuty sumienia, że faktycznie bardzo mało spędzamy w tym roku czasu nad jeziorem. Także jedziemy. To do później. Dzień dobry, jedziemy właśnie do Gdańska, uważaj tylko na przyspieszenie. No, całkiem stabilnie stoi. Jedziemy do Gdańska, w końcu mamy jakieś wolne. Prawda?
Jest.
Jedziemy najpierw zameldować się do hotelu, potem do galerii Gdańsk Forum na otwarcie sklepu. Tu Wam mogę powiedzieć, otwarcie sklepu Lego. Na Instagramie jeszcze nie mogę mówić, bo to dopiero wieczorem poinformuję.
Jak na jakimś zadupiu.
Vlog i tak pójdzie... <coughs> Vlog i tak pójdzie w weekend, więc mogę już powiedzieć, że to było otwarcie. To było otwarcie sklepu Lego. Jestem bardzo podekscytowana, jak będzie wyglądał sklep, co tam będzie.
Mi teraz ładnie powiedziałaś. Sklep.
Shut up!
Shut up. I będą klocki, i pewnie będą ludzie, i będą sklepy.
Nie, ja jestem podekscytowana, dlatego że widziałam otwarcie mniej, tak mniej więcej na e, Instastory jednej z influencerek, otwarcie sklepu Lego w Poznaniu i na tamtym otwarciu można było sobie zrobić breloczek ze swoją podobizną ludzika Lego.
A mi powiedziałeś, że zrobią nam breloczki.
No, tam tak było i dlatego domyślam się, że tu będzie podobnie. Mam nadzieję.
Okej.
No.
Ja już powiedziałem ludziom, że będą mieli swoje breloczki.
Także bardzo cieszymy się, że tatuś sobie zrobił wolne i że spędzimy wspólnie pół dzień, nie półtora dnia. Dzień w Gdańsku. No co?
Okej. Wyłącz.
See ya!
Ja...
Cześć! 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 Hello. Are you excited about our little trip? Yes? We're almost there, look. We're almost there. Let's see. Let's see where we are. We are in Gdańsk, honey. Knock, knock. Who's there? Who's there? Us is. Szybko Wam jeszcze pokażę, jak wygląda pokój, nim zrobimy syf. Tutaj jest łóżko, łóżeczko dla Leosia. I tak to się prezentuje, jak to mówią youtuberzy. Widoczek z okna. Proszę bardzo. Przepiękny. Nie, no tak na serio jest bardzo ładnie. Yy, to jest Puro, Hotel Puro. Bardzo, bardzo, bardzo ładny. Wnętrza w lobby są wyjątkowo ładne. Filipek, co ma? Co to jest?
Ja muszę...
Kary?
Tak, ryż, ale muszę jeść łyżką.
<laughs> Już z kary. Nasze ukochane frytki z batatów. Yy, wszędzie, gdzie są, bierzemy. A ja mam bułeczki jak bao? Bao buns? Jakoś tak, z szarpaną wołowiną. Mm, zabieram się za to. Jestem wygłodniała.
No dobra.
W końcu się do Was możemy odezwać. Wróciliśmy już... E,
Lokowanie produktu.
No. <laughs> Wróciliśmy już do hotelu. W, byliśmy w forum na otwarciu sklepu Lego. Jeśli jesteście na moim Instagramie, to wszystko widzieliście. Współpraca, marzenie. Yy, całe dzieciństwo i Filip, i ja bawiliśmy się Lego. Ja to trochę z przymusu, yy, pół żartem, pół serio, bo moje rodzeństwo po prostu kolekcjonowało Lego.
Za mało białego ma.
Ale Filip ma cały strych zawalony makietami z Lego. No, także bardzo fajna wizyta w sklepie. A potem poszliśmy sobie do restauracji. Przypadkiem trafiliśmy do, teraz pewnie przekręcę nazwę, Wasabi?
U.
Ło?
U.
Przez dwa O chyba.
Idziemy na drina.
Meldujemy się, wstaliśmy, ogarnęliśmy się i jedziemy na śniadanie. Uwielbiam śniadania hotelowe. Eee, kto nie lubi? Nie no, myślę, że jest ktoś, kto nie lubi. Ja uwielbiam. <laughs> Leosiek trochę lepiej dzisiaj w nocy, co? Trochę poddałeś pospać. Nie jakiś, nie że jakoś fenomenalnie, bo... Bo o pierwszej się obudził i tak z pół godziny jęczał i trzeba było go bujać, prawda? Ale zasnął i to najważniejsze, że jedziemy na śniadanko. Weszło na słono, weszło na słodko.
I weszła szajba.
I weszła szajba.
Weszła szajba, nie?
Smakowało śniadanie?
Jest.
Jest. A ty masz utrudnione bo zadanie, dlatego że ty masz bezglutenowe, musisz jeść śniadanie.
W każdym hotelu są płatki cornflakes.
<laughs> There she is! Are you freaking crazy? <gasps> Oh my goodness, Aniela nigdy nie zawodzi.
Ja na każdym filmiku jestem
Cześć, kochana.
A widzisz, co się dzieje na dworze?
Nie, co tam jest? Jej, mam przepiękny sweterek, nie pokazałam, pokażę wam w domu.
W sensie nie ten otwarty, ale... Dzień dobry.
Właśnie zostaliśmy okradzeni z okularów. To się okaże. Idziemy na jedzenie, jesteśmy po ostrym shoppingu, jesteśmy wykończeni, idziemy zjeść i będziemy wracać do chaży. We?
Yeah.
Yeah.
I've lost my sunglasses.
Well, that's too bad. Ziomeczek troszkę przetyrany, ale to dobrze, dojedziemy go jeszcze w restauracji i w drodze powrotnej będzie ziuśkał. <laughs>
Lubię te ły.
Put them in one hand. Yes. Wróciliśmy do domku. Jesteśmy już w charze i pomyślałam sobie, że zrobimy good old shopping haul. Unboxing, shopping haul. Byliśmy w galerii, w forum. Oh no, Leo. No darling. Byliśmy w forum i nie kupiliśmy dużo, ale kupiliśmy takie, no, takie pierdółki. No dobra, ja kupiłam sobie sweterek taki całkiem fajny. Ma! <laughs> Nie gryź mnie! O fuck. Ziomek! To ci to chyba do krwi było. Byliśmy w And Other Stories. Ukochany sklep, naprawdę jest cudowny. I wypatrzyłam taki sweterek, uwaga. Paski, wiadomka, bardzo modne, ale te rękawy, te szerokie rękawy. I on jest taki oversize'owy i leży tak dobrze, nie będzie nic słychać. Ma w składzie wełnę, więc nie miałam powodów, żeby go nie kupować. No, a potem Filip wymyślił sobie, że chce jakiś żel pod prysznic, więc poszliśmy do Ritualsa i zaopatrzył się właśnie w żel do mycia ciała, w antyperspirant. No i <laughs> chciałam coś dla siebie wziąć, więc wzięłam taką piankę do kąpieli, bo przepięknie pachniała. E, coś jeszcze? Dżinsy kupiliśmy Leosiowi. Z wyprzedaży za trzydzieści dziewięć złotych w Zarze, zaraz wam pokażę. Są genialne, są mistrzowskie. O tak, o! O takie. Czajcie? Takie jak od farby e, umazane. E, świetne. trzydzieści dziewięć złotych. To taki łup. Jedyne były, jedyna para. Także idealnie dla nas. Chciałam kupić kubek ze Starbucksa, taki ze słomką jak mi pękł. E, na Instagramie pokazywałam. Szłam z Leosiem raz do auta i wzięłam sobie kawę mrożoną na wynos. Postawiłam na aucie, żeby wsadzić go do fotelika, no i zapomniałam. Ruszyłam i było jedno wielkie J. No i chciałam sobie kupić taki drugi, ale <laughs> w Starbucksie były tylko takie niebiesko-zielono, zielone w cekiny. Także nie udało mi się kupić kubka, ale kupiłam dwie książki. Tyle, że są w aucie, więc wam nie pokażę. Oczywiście nie mam zakończenia do tego filmu. E, siedzę właśnie, montuję vloga, także bardzo wam dziękuję za oglądanie. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to serdecznie was do tego zapraszam, będzie mi bardzo miło. Kolejny vlog w zasadzie już jest nagrany, więc to tylko kwestia czasu, aż go zmontuję. Myślę, że szybciej niż od poprzedniego na pewno. W przyszłym tygodniu na pewno będzie kolejny vlog. Rozkręcamy się. Miłej niedzieli, miłego dnia.